Wraz z rozwojem technologii, w czasach, gdy media społecznościowe i komunikacja online są wszechobecne, ochrona naszego wizerunku i kontrola nad jego dystrybucją zostały znacznie utrudnione. W związku z tym pojawiło się dużo pytań dotyczących jego ochrony oraz konieczności uzyskania zgody. Dzień dobry, nazywam się Anna-Maria Sobczak i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć właśnie coś na temat wizerunku. Tym samym, czy głos lub charakterystyczny sposób poruszania może być naszym wizerunkiem z punktu widzenia prawa autorskiego? Co w przypadku, gdy ktoś bezprawnie się nim posłuży? Wizerunek chroniony jest zarówno przez przepisy Polskiego Kodeksu Cywilnego, jak i przez ustawę o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Zgodnie z przepisami prawa cywilnego, wizerunek zaliczany jest do dóbr osobistych człowieka i zgodnie z artykułem dwudziestym trzecim podlega ochronie niezależnie od tego, czy wskutek bezprawnego posłużenia się nim doszło do naruszenia innych dóbr osobistych człowieka, takich jak na przykład dobre imię czy godność. Czyli czym jest wizerunek w świetle rozumienia prawa autorskiego? Brak jest tutaj ustawowej definicji pojęcia wizerunku. Tym samym w celu ustalenia znaczenia tego terminu należy posiłkować się stanowiskiem doktryny oraz orzecznictwa. Najczęściej przyjmuje się, że wizerunek to wizualne ukazanie osoby, a więc zespołu charakterystycznych cech fizycznych osoby pozwalających na uzyskanie wyobrażenia o jej wyglądzie. Co istotne, w orzecznictwie wskazuje się na możliwość rozszerzenia zaproponowanej definicji o takie elementy, które intuicyjnie i od razu kojarzone są stricte z wizerunkiem człowieka. Tak na przykład Sąd Najwyższy potwierdził, że jako wizerunek danej osoby uwzględnić można również jej głos, który podobnie jest dobrem obejmującym określony element tożsamości fizycznej człowieka i jednocześnie zindywidualizowanym z uwagi na niemal niepowtarzalną barwę i skalę. Przyjmuje się również, że wizerunek obejmuje wszystkie elementy identyfikujące daną jednostkę jako konkretną osobę fizyczną, takie jak na przykład charakterystyczny tatuaż, wyróżniający sposób mówienia, poruszania się i tym podobne. Ważne w tym aspekcie jest jednak to, aby elementy w dostateczny sposób pozwalały na zidentyfikowanie danej osoby. Czy konieczne jest uzyskanie zgody na wykorzystanie wizerunku danej osoby? Z tym pytaniem spotykam się bardzo często i zgodnie z artykułem osiemdziesiątym pierwszym ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych, zasadniczo chcąc rozpowszechniać cudzy wizerunek, konieczne jest uzyskanie zezwolenia osoby zainteresowanej, czyli przedstawionej na przykład na fotografii czy materiale wideo. Od tej zasady przewidziane są jednak pewne wyjątki. I pojawia się kolejna kwestia. Czy mogę posługiwać się wizerunkiem danej osoby, jeśli nie mam zezwolenia, ale otrzymała ona za to wynagrodzenie?
Według przywołanego przeze mnie wcześniej artykułu osiemdziesiątego pierwszego ustawy możliwe jest posługiwanie się cudzym wizerunkiem bez wyraźnej zgody, jeżeli spełnione zostaną odpowiednie przesłanki. A mianowicie, w pierwszej kolejności konieczne jest, aby osoba otrzymała zapłatę, na przykład za pozowanie do zdjęcia i jednocześnie nie zgłosiła wyraźnego sprzeciwu co do takiego działania. Pomimo tego, że takie działanie bez zezwolenia jest co do zasady ustawowo przewidziane, to z ostrożności warto każdorazowo zadbać o uzyskanie wyraźnej zgody, ponieważ sam przepis nie precyzuje na przykład pól eksploatacji czy czasu, przez jaki miałby być wykorzystany taki wizerunek danej osoby. Tym samym najlepiej uzyskać pisemną zgodę na rozpowszechnienie i wykorzystanie cudzego wizerunku. Drugim wyjątkiem od zasady jest możliwość rozpowszechnienia bez zezwolenia wizerunku, po pierwsze, osób powszechnie znanych, jeśli ich wizerunek został wykonany w związku z pełnieniem przez nich funkcji publicznej, między innymi politycznych, zawodowych czy społecznych. Przypadek utrwalenia wizerunku na imprezie masowej stanowi drugi z wyjątków od generalnej zasady. Zgodnie z artykułem osiemdziesiątym pierwszym ustęp drugi punkt drugi ustawy można bez zezwolenia rozpowszechniać wizerunek utrwalony na przykład na masowej imprezie lub zgromadzeniu, o ile wizerunki osób na nich uwidocznione stanowią wyłącznie element danej całości. Czyli jak powinna zostać wyrażona zgoda na wykorzystanie wizerunku? Zgoda na rozpowszechnienie wizerunku nie powinna być dorozumiana. Przykładowo brak protestu ze strony osoby sportretowanej na zdjęciu nie jest wyrażeniem zgody na rozpowszechnienie wizerunku. Tym samym powinna zostać wyrażona jednoznacznie, zatem tak, aby nie było żadnych wątpliwości co do zakresu i treści zgody osoby sportretowanej. Tak też najbezpieczniejszą opcją jest uzyskanie pisemnej zgody zainteresowanej osoby z wyraźnym określeniem, w szczególności w jakim celu oraz w jakiej formie wizerunek ma być rozpowszechniony. To już niemalże na zakończenie pojawia się pytanie o konsekwencje, jakie może spowodować rozpowszechnienie cudzego wizerunku bez uzyskania stosownej zgody. Osoba, której wizerunek został rozpowszechniony bez wymaganej zgody lub nawet w przypadku, gdy ryzyko zaistnienia takiej sytuacji potencjalnie istnieje, może żądać zaniechania takiego działania. Jeśli rozpowszechnienie już nastąpiło, taka osoba oczywiście może żądać także usunięcia skutków naruszenia prawa do jej wizerunku, w szczególności poprzez złożenie oświadczenia publicznego w odpowiedniej formie i w odpowiedniej treści. Dodatkowo, jeżeli to naruszenie było zawinione, może żądać zapłaty sumy pieniężnej z tytułu zadośćuczynienia za doznaną krzywdę lub uiszczenia odpowiedniej sumy pieniężnej na wskazany przez nią cel społeczny. Co ważne, roszczenia te mogą być dochodzone również po śmierci osoby, której wizerunek został utrwalony, niemniej wyłącznie w okresie maksymalnie dwudziestu lat od śmierci tej osoby.
Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania na temat szeroko rozumianego wizerunku czy innych kwestii prawno-autorskich, to serdecznie zapraszam do kontaktu.